I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry FNAF Security Breach. Jak widzicie, jest koniec. Are you sure? Yes, I'm sure. I'm damn sure. I lecimy windą. Tak jest, dzisiaj prawdopodobnie ostatni odcinek z tej gry, taki. Co to kuźwa jest? Chuj! Co ty robisz, Freddy? Ja się boję. Idę z Freddym wszędzie, nie ma opcji. Nie zostaję. Ja pierdzielę. Okej, generator. A mogę wrócić tak by the way? No to jedno. Nie mogę. No. O Freddy, co ty się. Okej. Mam nieskończoność latarki, czy co? Holy shit. Holy shit, where the fuck am I? O kurwica. Leave me alone. Oj, oj, oj. Pierdzielam. Zostaw, zostaw, zostaw! Super, świetnie. Pierdzielam! Wypier. Super, jestem martwy. No idź stąd! Ja pierdzielę! Ja mam przewalone teraz. Pa, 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 pa! O, w dupę. Ja mogę? Nie mogę. No to pytę. No to pytę. Chodźcie na solo, was porobię tutaj. Ho. Ho na solo. Chodź, kozaku, chodź. No idą. Ty, naprawdę idą. O! O, szybkie jest. A gdzie drugi? Dobra, siema. Pierdolam! La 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 la. O, tu stoi. Nie, nie, nie. Fucking hell.
Alert.
Resajo, a nie. O, kurwa.
Fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. O ty chamie. Będziesz mnie ścigał dalej. Ja pierdzielę. O, pytę, gdzie ja jestem? Mam nadzieję, że Freddy tu przyjdzie. A dobra, jest ładowarka. Ja pierdzielę, co ja mam za zadanie? O, nie ma latarki, super. Escape the Pizzaplex. No, ciężko będzie w tym wypadku. <laughs> Dobra, bez latarki już. Ładowarka łatałki by się przydała. A ten tu dalej stoi? Kurna, tak bez ładowarki. Musi gdzieś tu być, no. W ogóle to jest pizzeria jakaś kolejna. What the hell? Gaśnie mi latarkę. Tu jest scena. A tu jest to druga scena na Foxy'ego chyba, nie? To jest pierwsza pizzeria, druga? Kurde, łe, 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 łe. Co to? Excuse me? Dobra, odpaliłem to. Dobra, bierę Freddy'ego i idę chyba na dół, bo tu jest dziura. Ja pierdzielę.
I know what this is.
Gdzie jest? Halo?
I have been here before.
Mówisz?
She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path.
Wow!
I did not want to, but I had no choice.
O kurde.
Now I have a choice. I have changed. My friends are here.
Co to jest?
Angry. Confused. But I can protect you.
Siema?
I am not me.
Halo? Halo! O, o. I am not me. Co on, o co chodzi? Halo? Halo? O ja pierdzielę. O ja pierdzielę, boję się. O cię sunę. O nie. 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 No proszę cię, gro. Serio? Co jest? What the hell? What? Co on przejmuje kontrolę nad Freddym? O co chodzi? O, wylazłem.
O.
What was that? Are you okay?
Spaliłem go.
Take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing? It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide!
Hide! Hide, gdzie? Tu mogę wejść? Nie mogę wejść. Gdzie? Gdzie tu hide? Kurwica! Nie widzisz mnie. Oj, zdecydowanie mnie widzi. Biegnę. Aaaa! Dobra, udało się. Chyba go spaliłem. Siema. Siema. Okej, działa to. Okej, jakim cudem to działa? No idź stąd, Roxy, już nikt cię tu nie chce. Okej, spokojna jesteś. Spoko. Very good. Ale to jest trochę zbagowane, bo ona mnie nie widzi, a stoi, jakby mnie widziała. Halo? Tak będziemy się bawić? Wstać po prostu? Roxy. Cześć. Okej. Chyba tam. Lecimy. Wow, flashlight, recharge. Tak, wiem, nie mam. Nie mam gdzie, nie mam gdzie, nie mam gdzie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Aaa! Kurwa! La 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 la. O, nie trafiłem. Lecimy wszystkim po kolei. La, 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 la. Chyba nie mam ograniczonej ilości charge'ów. O kurwica. No chodź. Już, kobitko? Kółeczko! Ale to głupie jest. O kurwica, dzień dobry. A to, ale dziura fajna, fioletowa. Fajna. A możesz zejść? Byłoby mi miło.
Co ona robi? Co ona robi? O kurde. Jezu, uspokój się! Kurde. O, na środku jest. Pierdzielę to. Ble, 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 zostaw. Ja pierdzielę! Zesrałem się. Nie wiem, to tak miało wyglądać? Chyba nie. No ale spoko. Może mogłem się pod łóżko schować? Nie, nie mogłem. Chyba że z tamtej strony. O, poszła sobie. Nieważne, nie poszła sobie. <laughs> O co chodzi? Ja nie wiem, zbugowałem tę grę chyba znowu. No trudno, przeżyję. A mogę... Nie mogę dwójki? O, mogę. Ba, ba, bam. A laser gun tu. Ty kurde. Ty, o. Gdzie ja strzeliłem? What the hell? No nie działa. No trudno. Jest. La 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 la. Jezu. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, idź stąd! O ja pierdzielę. No odejdź z tego oczka! O, o. Halo, Chica? A, na Chikę mam sposób. Laserkiem ją. A możesz już stąd iść? Oj. Środek. La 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 la. Ja pierdola. Zostaw. No patrz no. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd. Bożeż ty, no idź mnie stąd. No nie da rady, no. Ale nie wiem, czy to... No kurde, dziwnie. Ja stoję w miejscu i po prostu go ogłuszam. To tak miało wyglądać. No miałem się schować, a tu nie było nigdzie, gdzie się schować. No, jaka smutna, no. Głowę do ziemi. To jest. No nie trafiłem! God damn you. O, koniec! Wow. Udało się! Wow. Wow.
To jest Freddy's Security Breach, czy gdzieś tam? Znaczy Security Breach, czy Sister Location, czy coś. Kurde, i co, tak po prostu ucieklimy? Dwie gwiazdki po raz 10. Woohoo! Tak jest. Czy to ostatnie zakończenie właśnie było? Takie trochę dziwne. Spodziewałem się trochę większej akcji. <laughs> Nie wiem, chyba zbugowałem tą grę. <laughs> Oh. Nie wiem, jak to się stało. No dobra, pięknie, no skończyliśmy, no i to chyba jest to oryginalne zakończenie. W sensie z kanonem głównym, nie? Tak mi się wydaje. No dobra, no pięknie, dla mnie to świetnie. Ale zakładam, że będzie coś jeszcze po tym. Szkoda, że nie mogę sobie zeskrolować na dół, no ale trudno, no dobra. Uff, kurde, no to najcięższe zakończenie to chyba nie było, nie? Czy było? No w sensie najcięższe, że musisz zdobyć większość rzeczy, nie? Ale cięższe było to ze zbieraniem tych złotych pluszaków, to było cięższe. Ogólnie jeszcze spróbujemy, może jeszcze kiedyś nagram odcinek, w którym spróbujemy przejść te zakończenia, znaczy zakończenia, nie zakończenia, tylko przejść te wszystkie gierki na automatach. Ale no, główna historia kończy się tutaj i to by było na tyle. No i czekamy oczywiście na DLC-ka, który ma być darmowy, albo nie, nie pamiętam już. No nieważne, no na pewno będę nagrywał, nie? To w końcu FNAF. FNAFik jest fajny. Dobra, to teraz czekamy do końca i zobaczymy, czy będzie coś fajnego. A jak nie, no to na tym się zakończy. O, ale ładny. Brakuje tu Vanessy, czy tam Wani, czy kogokolwiek, ale fajnie. Okej, to tylko tyle było. No dobra, to tak jeszcze muszę powiedzieć, że prawdopodobnie jednak zbugowałem tą grę, no bo tam przecież były... No możecie zobaczyć dosłownie za sekundę. Były tam wenty i były drugie drzwi, więc zakładam, że powinna sobie Roxana pójść po jakiejś chwili i przyjść kolejny, albo ona powinna. No nie wiem, no przez te wenty przecież ktoś powinien przyjść, skoro tam było zamknięcie i tak dalej do nich. No nie wiem, dziwnie, dziwnie to wyglądało, ale chyba zbugowałem, to chyba moja wina. No trudno, no, ale ja przeszedłem, przeszedłem. Nieważne jak, ważne, że przeszło się. No, dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o FNAF Security Breach. Przeszliśmy prawie że w 100%, bo znalazłem wszystkie te znajdźki, te prezentowe.
Z tego co widziałem. No i przeszedłem wszystkie zakończenia, więc jest sojubiuzo. No, dobra. Ja się za wami żegnam i lecimy w następnych odcinkach się widzimy. Nie.